Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl/tchnieniegrozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Stefan Grabiński. Problemat Czelawy. Część czwarta. Zaraz na wstępie zażądał paru szklanek absyntu z rumem i wychylił duszkiem jedną po drugiej. Niechybnie zamierzał się upić. Jakoż po północy szalał już na dobre. W stosownej chwili odciągnąłem go na stronę, proponując grę w szachy. Wiesz, zagaiłem, jeden z moich znajomych zadał mi wczoraj do rozwiązania łamigłówkę szachową. Wyobraź sobie, grał z jakimś jegomościem, lecz z braku czasu musiał grę przerwać. Końcowy układ figur zapamiętał, obiecując sobie dokończyć partię później. Sytuacja bardzo ciekawa, może byśmy ją rozwiązali w dwójkę. Weźmiesz białe, których pozycja korzystniejsza. No, jakże, będziesz grał, Stachur? No dobrze, literacie, odparł trochę rozczulony. Ustawiaj, ale prędko, bo mam dziś do załatwienia jeszcze jedną arcyważną sprawę. Zacząłem ustawiać szachy, odtwarzając sytuację z nierozstrzygniętej partii z profesorem. Pamięć mam niezłą i wkrótce zrekonstruowałem pozycję czarnych. Przeszedłszy następnie do reprodukcji strony przeciwnej, umyślnie postawiłem trzy figury na niewłaściwym miejscu, celowo fałszując rzeczywistą sytuację. Stachur spojrzał uważnie na szachownicę, potem podniósł na mnie badawcze oczy.
Jak się nazywa ten twój znajomy, który przerwał tę partię? Zapytał zaciekawiony. Wymieniłem obojętnie swoje właściwe nazwisko. Aha, prawda, wszystko w porządku. Ale wiesz co, kochany Dzierzbo, albo tobie, albo też temu młodemu lekarzowi nie dopisała pamięć. Popełniłeś w 3 miejscach pomyłkę. I spokojnie przesunął figury we właściwe pozycje. Chociaż czekałem na to, mimo to trudno było oprzeć się uczuciu zdumienia. Stachur, zauważywszy wyraz mej twarzy, roześmiał się triumfująco. No cóż, nieprawdaż, że tak stały? Przyznałem bez wahania. Ale skąd u licha możesz coś podobnego wiedzieć? Chyba nie na podstawie techniki szachowej. Popełnione przeze mnie istotnie pomyłki nie sprzeciwiają się w niczem logice gry. Wiesz co, Dzierzba, rzekł po chwili, zostawmy w spokoju te figurki. Zbyt dziś jestem wzburzony, by grać dobrze. Natomiast zajmijmy się czymś innym. Nie przypuszczasz nawet, o jak ciekawą sprawę potrąciłeś, zadając mi przypadkiem swoją zagadkę. Lecz ja ci zadam jeszcze ciekawszą, o jakiej się jeszcze nie śniło naszym filozofom. Zuziu, serdeńko, podaj no jeszcze szklaneczkę. Krzyknął za młodą kelnerką przechodzącą obok i objął ją szerokim uściskiem. Dziewczyna wymknęła się zręcznie, by wkrótce wrócić z żądanym napojem. Stachur posadził ją sobie na kolana i obsypawszy całą serią gminnych czułości, wypuścił z powrotem ze swych objęć.
Teraz możesz odlecieć, truskawko. Setna dziewka,
Zwrócił się do mnie, wskazując na oddalającą się.
Co za ciało. Specjały, literacie frykasy. Radzę ci omizgać się. Nie pożałujesz. Ale to są sprawy drugorzędne w tym momencie. Zacznijmy dyskusję sub specie aeternitatis.
Wyciągnął daleko przed siebie nogi, łyknął haust absyntu i patrzył mi w oczy z zagadkowo tajemniczym wyrazem. Zaczął. A wiesz, Dzierzbo, z kim grał w szachy twój doktor? Skądże mam wiedzieć? O nazwisko partnera nie pytałem.
Ze mną.
Stachur z widoczną satysfakcją śledził wrażenie wywołane tą enuncjacją. Wolne żarty. Kpisz czy o drogę pytasz?
Mówię całkiem serio. Pan doktor grał wczoraj wieczorem koło 7:00 tę partię ze mną, vulgo z profesorem Czelawą.
Kłamiesz, Stachur. Czelawę znam z wykładów uniwersyteckich. Lubo nie osobiście, był niegdyś mym profesorem. Wykładał psychologię stanów normalnych. Bajecznie. Cudownie. Witam cię, kochany uczniu. Stachur kordialnie ujął mię w ramiona. Zwariowałeś? Ani trochę. Brat Stachur i profesor W. St. Czelawa to jedna jaźń w dwóch formach. To jest w dwóch ciałach. Rozumiesz, serdeńko? Ani trochę. Non fa niente, ragazza mio, non fa niente. Oto nieco z grubsza ciosana parabola. Trochę może ordynarna, lecz stosowana do tutejszego środowiska. Sięgnął po brudny kufel piwa, przelał doń część absyntu ze swego kieliszka i postawił przede mną oba szkła. Widzisz ten drogocenny płyn? No cóż z tego? Przez ściany kufla przegląda mętnie, w kieliszku świeci jego łza, nieprawdaż? A przecież i tu, i tam ciecz ta sama. Kwestia oprawy, serdeńko, kwestia ram. Ostateczny wygląd i wrażenie są tu wypadkową treści i formy, chociaż w obu identyczna treść się powtarza. Lecz i forma ma głos, kochasiu, i to lube ciałko, a jakże i to biedne, posiniaczone w nocnych bitkach, pokrajane od razów, obrzękłe od trunków i łajdactwa ciało. No, rozumiesz nareszcie? Rozumiem. Chwała Bogu. Pardon. Demonowi życia nie wierzę w Boga. Nie ma to jak literaci. Wszystko zrozumieją, na wszystko się zgodzą, z wyjątkiem grzechów przeciw sztuce. Lecz by mnie zrozumieć, trzeba trochę cierpliwości i czasu. Pociągnął z kieliszka i mówił dalej tonem spokojnego opowiadania. W roku 1867, 20 lutego, w miasteczku N pojawił się na świecie dziwny kaprys natury. Pewnej parze małżonków urodziło się dwoje męskich bliźniąt, zrosłych biodrami. Po szczęśliwym przeprowadzeniu operacji jedno zapadło w dziwny stan martwoty, by po 12 godzinach śmiertelnego snu wrócić do stanu jawy, gdy równocześnie drugie niemowlę uległo symptomom przebytym uprzednio przez pierwsze. Władze duchowe były przy udzielaniu chrztu w niemałym kłopocie. Konsylium uczonych i lekarzy zajęło się żywo fenomenalnym wypadkiem, by wreszcie orzec, że najprawdopodobniej ma się tu do czynienia z jedną jaźnią o podwójnej osobowości empirycznej. Energia psychiczna ożywiająca nasze ciała była jedną i tą samą, a stąd i pamięć wspólną.
Tak, siła duchowa była identyczna, lecz nie ciała. To były dwa różne ustroje fizyczne. Każdy z nas jako osobowość empiryczna przedstawia wypadkową dwóch elementów, z których jeden jest nam wspólny. Następstwa tego kaprysu życia rzucają się w oczy przy pierwszym zestawieniu. Mój organizm, pobudliwy pod względem płciowym, wpłynął też zasadniczo na ukształtowanie charakteru, który porównany z usposobieniem profesora razi wyuzdaniem. Być może z tegoż źródła wypłynęło moje umiłowanie brudu i plugawego życia, lecz pamięć i inteligencja są naszą wspólną własnością, zarówno co do siły napięcia i jakości. Ja byłem już od początku człowiekiem nocy. Nie znałem dnia i jego spraw. Noc i jej mrok rozpostarły nade mną od kolebki opiekuńcze swe skrzydła. Zrozumiesz trudności wychowania. Utraciliśmy rodziców w 17 roku życia. On, to jest ja pod postacią dzisiejszego profesora Czelawy, miał charakter zimny, spokojny, niemal bezpłciowy. To ułatwiło mu studia. Pozwoliło na inicjatywę. Wyjechaliśmy za granicę. Słuch o nas zaginął. On zaopiekował się mną. <laughs> Zaopiekował. Niech mu kat świeci. Wstydził się mnie. Ukrywał przed światem. Trzymał przed ludźmi w tajemnicy moje istnienie. Uległem od razu z pokorą bydlęcia. I to jasne. W obu nas współdziałała przecież ta sama inteligencja, ten sam spiritus movens, ta sama pamięć. Ujarzmił me ciało. Zresztą szedłem mu na rękę po części dzięki mym wcześniej wybujałym popędom. Stałem się wkrótce karczemnym hulaką, gwałcicielem kobiet, zwyrodnialcem. Mam parę egzystencji ludzkich na sumieniu. <laughs> Na sumieniu. Popełniłem parę zbrodni. Udało się jakoś wymknąć, zatuszować. Czy nie starał się uwolnić od ciebie? Zrazu tak. Potem wpadł na piekielny pomysł, dzięki któremu stałem się mu nieodzowny. Został profesorem uniwersytetu, wielkim psychologiem i postanowił z katedry wyzyskiwać bezczelnie moje najserdeczniejsze przeżycia. Łajdak. Wygodnie się urządził, mając do dyspozycji dwa ciała. Od lat śpię jak pies w zamkniętym, nigdy nieopalanym gabinecie, by w nocy żyć z tych paru ochłapów monety, które mi łaskawie odstępuje. Sknera.
Nawet ubrać się nie mam za co. Chodzę w jego znoszonym ubraniu. Kutwa! Jak długo zamierza przeciągnąć współbytowanie w tak bliskim sąsiedztwie? Musicie chyba znać obaj najtajniejsze drgnienia swych myśli. Oczywiście. Uważasz, dzierzba, ten egoista w profesorskim birecie postanowił z siebie i ze mnie, przede wszystkim ze mnie, zrobić naukowy problem, nad którym pracuję już od lat. Dzieło już na ukończeniu, lecz lada dzień zechce mnie się pozbyć, wycisnąwszy przedtem jak cytrynę. Lecz ja go uprzedzę, dodał z dzikim błyskiem w oczach. Zadrżałem. Przecież on musi wiedzieć o twych względem niego zamiarach. Naturalnie, że wie. Dlaczego więc nie przedsiębierze środków ostrożności? Czyżby igrał z niebezpieczeństwem? Ha, ha, ha. Otóż właśnie. Pan profesor przeliczył się w rachubach. Zbyt silnie ufa w dotychczasową przewagę naszego wspólnego spiritus movens, naszej wspólnej jaźni. I po części ma rację. Zawsze dotąd wstrzymywał mnie od samodzielnego czynu jakiś sprzeciw wewnętrzny. Lecz i organizm ma głos swój i prawa, kochany dzierzbo. Tak jest. I to spodlone, zawsze lekceważone przezeń ciało. Pijany dziś jestem i silny. Przeciągnął strunę. Ostatni eksperyment, ten zwornik jego pracy, korona, która uwieńczyć ma jego dzieło, zawiódł haniebnie, rozpętując we mnie tej nocy niepohamowany już bunt. Wywabił z kryjówek ciemne siły, które go zniszczą. Dlatego dziś właśnie stawiam wszystko na jedną kartę i mówię swobodnie. Chyba mnie nie wydasz. Bądź spokojny. Mówisz o końcowym eksperymencie. Co miałeś na myśli? <laughs> Ciekawy eksperyment. Jedyny w swoim rodzaju. Jego przedmiotem Wanda Czelawowa. Ten człowiek zimny jak ryba. Niemal aseksualny ożenił się z kobietą piękną, bardzo piękną i młodą. Zamęcza ją, poświęcając na ołtarzu swej wielkiej nauki. Oczywiście wiedziałem o jej istnieniu i jak wygląda. Podobała mi się diabelnie i zapragnąłem. Ty wiesz, co znaczy dla takiego jak ja osobnika pragnienie fizycznej kobiety, pożądanie jej.
Sprzeciwiał mi się zrazu wewnętrznie, nie pozwalając nawet wchodzić do ich sypialni, lecz żądza moja wzrastała. Ta niesyta żądza, która u niego jest niemal w stanie zaniku, wreszcie uległ i pozwolił ją widywać nocami. Chciał, widzisz, i z tego ciągnąć zyski. Stworzyć jeszcze jeden konflikt w naszej symbiozie i włączyć ciekawe, stąd płynące przejawy jako ogniwo ostatnie w łańcuch swych doświadczeń. Pragnął wypróbować i w tym kierunku władzę, jaką miał nade mną. Jakoż ograniczyłem się długi czas do spojrzeń. Kobieta zrazu nie wiedziała o moich nocnych wizytach. Dopiero wczorajszej nocy, zauważywszy mię, skryła się w sąsiednim salonie. Lecz nie ujdzie mi. Dziś już przypuściłem szturm do zamkniętych drzwi i dopiero gdy zaczęła krzyczeć z obawy pobudzenia lokatorów, uszedłem, by się upić i nabrać odwagi. Zbyt mię rozdrażniła. To skończy się dla nich fatalnie. Seksus, mój kochany, to nieobliczalny element. Dziś jeszcze wrócę, posiądę Wandę, zabiorę pieniądze, a samego uduszę jak psa. Jeśli tego dziś nie zrobię, jutro on ze mną postąpi podobnie. Domawiając tych słów, Stachur porwał się z krzesła i wyzywająco patrzył w dal. Był straszny. Ostre, białe zęby, jak kły rozwścieczonego dzika, błyskały z wykrzywionych pasją ust. Zlepionym potem włosy spadły w nieładzie na czoło. Masz słuszność, rzekłem, siląc się na chłodny spokój. Ja ci w tem dopomogę. Ty? Spojrzał na mnie wzrokiem pełnym wdzięczności. Dziękuję. Dzielny z ciebie chłopiec. Uścisnął mi rękę. A zatem w drogę zaraz. Już późno. 6:00 nad ranem. Gotowi nam przeszkodzić. Wyszliśmy. Był jasny, słoneczny poranek. Zbudzone już miasto szemrało pogwarem wstających głosów życia. Po zaułkach tułały się wypłowiałe postacie kobiet. Z austerii wymykali chyłkiem nocni goście. Jakiś włóczęga ziewnął szeroko, prostując znużone ramiona i powlókł się dalej chodnikiem. Po drodze skrzypiały pod stosem jarzyn wózki przekupniów. Rozległ się ciężki stukot miejskich furgonów. W przestworzu snuły się staranne dymy fabryk, przesłaniając od czasu do czasu czerwony krąg słońca nad farnym kościołem.
Rzeźwy deszcz brzasku wstrząsał ciało, rozlewając w powietrzu krzepką woń ozonu. Stachur szedł spiesznie, nerwowo, co chwila spoglądając na zegarek. Dotrzymywałem mu kroku w milczeniu. Koło 7:00 wchodziliśmy do bramy. Szczęściem na schodach nie było nikogo. Stachur otworzył gabinet, przepuścił mnie do wnętrza, zamknął za sobą drzwi od korytarza i nie zatrzymując się ani na sekundę w pracowni, wprowadził mię do sypialni. Serce biło mi młotem i fala krwi uderzyła w głowę. W spokoju zastaliśmy w uśpieniu tylko profesora. Pani Wandy nie było. Widocznie zmęczona przejściami ubiegłej nocy, jeszcze się nie obudziła. Stachur, wlepiwszy drapieżny wzrok w śpiącego, wskazał mi go ruchem ręki. Patrz, to ten. Zdławię go jak psa. I już ruszył ku łóżku z wyciągniętymi przed się rękoma, gdy nagle wydobyłem z kieszeni Browning i równocześnie chwytając go za pierś krzyknąłem. Ani kroku dalej! Stachur szarpnął się, lecz wymierzona wprost w piersi lufa rewolweru poskromiła go. Ha! Syknął przez zęby. Kto ty jesteś, podły zdrajco? Wymieniłem swoje właściwe nazwisko. Na dźwięk imienia Stachur wpił we mnie badawcze spojrzenie i nagle zrozumiał. Łotr! Podlec! Pan doktor! Mruknął, pieniąc się z wściekłości. Także eksperymentator. Tej samej nędznej sorty, co ten w łóżku. Jego uczeń. Puść mię, bo narobię hałasu. Nadaremnie grozisz. Teraz i tak nie obejdzie się bez skandalu. Puść mię na wszystko święte! Jęknął, zmieniając ton. Gdy się zbudzi, zabiję mię! Bądź spokojny. Nie mogłem tylko dopuścić do zbrodni. Musimy czekać. Gdy domawiałem tych słów, drzwi od salonu odemknęły się i w progu stanęła z bronią w ręku blada jak ściana pani Wanda. Proszę się niczego nie obawiać, uspokoiłem ją. Jest w moim ręku. Zaczekamy do godziny 8:00. Profesorowa usiadła we fotelu obok łóżka, z niepokojem spoglądając to na nas dwóch, to na męża, to na zegarek. Tak w milczeniu przeczekaliśmy 3 kwadranse, długie jak wieki. W miarę jak wskazówki zbliżały się do fatalnej godziny, niepokój Stachura wzmagał się, przechodząc w rozpacz. Błagał, by go puścić. Musiałem uspokoić, upewniając, że w mojej obecności nic mu się nie stanie.
Lecz konfrontację wobec osoby trzeciej uważałem za konieczną do ostatecznego rozwiązania sprawy. Mimo to Stachur usiłował parokrotnie wydrzeć mi broń z ręki, lecz nie udało mu się. Na 5 minut przed 8 przerażenie biedaka doszło do szczytu. Wyglądał jak obłąkany. Wbite nieruchomo w tarczę zegara oczy śledziły ruch nieubłaganie. Posuwającego się indeksu złączone ręce kurczowo wyginały palce. Wtem zesztywniał. Białka oczu poszły w górę i bezwładem ciężaru, wymykając mi się z rąk, runął na posadzkę. Zegar wydzwonił 8. Usłyszałem ciche westchnienie ulgi z piersi pani Wandy. Zasnął. Lecz w tejże chwili drgnienie życia wstrząsnęło martwym ciałem profesora i podnosząc się z łóżka, zaczął przecierać ręką czoło i oczy. Nagle otrzeźwiawszy z resztek snu, zorientował się. Spojrzał przytomnie na nas, na leżącego jak trup na dywanie włóczęgę i w lot przypomniał sobie wszystko. Postanowienie szybkie jak błyskawica mignęło w siwych, bystrych oczach. Jednym skokiem zbliżył się do żony. Podjął opuszczony przez nią na podłogę rewolwer i zanim zdołałem przeszkodzić, wypalił do Stachura. Strzał był celny, zgruchotał mu czaszkę. Śpiący nie drgnął, lecz profesor Czelawa chwycił się ręką za czoło, przyciskając je w miejscu, które odpowiadało ranie zabitego. Po czasie odjął rękę i patrząc na drżącą jak trzcina żonę, szepnął: Działanie reperkusji. I wskazał ręką na czole okrągłą, czerwoną plamą, jakby od silnego uderzenia. Po chwili zwrócił się znów do żony. Odejdź stąd, Wandziu. Widok zwłok działa na ciebie. Nie popełniłem zbrodni. Miałem prawo rozporządzić wedle woli tem ciałem. Profesorowa oddaliła się. Wtedy Czelawa postąpił ku mnie. Panie doktorze, dziękuję za pomoc i ratunek. Problemat mojego życia rozwiązany. Proszę pana na świadka w tej wyjątkowej sprawie. Musimy zaraz donieść władzom i usunąć trupa. I popatrzył na zwłoki Stachura dziwnym, zagadkowym spojrzeniem. Patrzyłem i ja, przejęty grozą i zdumieniem. Niespodziewanie uczułem jakiś głęboki, przejmujący ból. Żal mi się zrobiło tego nędzarza, tego genialnego pauvre diable, człowieka nocnych mroków i zbrodni, tragicznej igraszki życia. I skłoniwszy się bez słowa odszedłem.
W 2 tygodnie po zaszłym wypadku zasiadł na ławie oskarżonych przed sądem w P. profesor dr W. St. Dwojga imion, Czelawa, obwiniony o zabójstwo. Po przeprowadzeniu śledztwa i przesłuchaniu świadków uwolniono posądzonego 23 głosami przeciw 3 od winy i kary. W 2 lata potem wydało Londyńskie Towarzystwo Naukowe dzieło profesora W. S. Czelawy pod tytułem The Soul and the Body of the History of a Man with Two Bodies. The Problem of My Life. Do tekstu dołączył autor dwie podobizny, swoją i brata Stachura. Muzyka Dark Fantasy Studio i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.